Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Call of Duty, wasz temat, odcinek numer dwadzieścia dziewięć. A to, co widzicie na waszych ekranach, to gameplay z Call of Duty Advanced Warfare na mapie Ascent, Deathmatch, drużynowy, nagrywany podczas live'u. I tradycyjnie zaczynając, jeżeli chcecie, aby to wasz temat ukazał się w następnym gameplayu z Call of Duty, po prostu musicie napisać przed nim literkę, dużą literkę T w nawiasach kwadratowych i potem go zapodać. Temat, który uzbiera najwięcej łapek w górę, wygra i będzie omówiony w następnym odcinku tej serii. Tutaj trochę na początku te shadery się doczytywały, ale dzięki temu gra mi nie laguje, ponieważ z Advanced Warfare miałem naprawdę bardzo, ale to bardzo duże problemy. Po prostu po wczytaniu mapy, kiedy wchodziłem do gry, gra przez jedną, dwie minuty straszliwie mi lagowała. Dzięki zmianie jednej opcji, Jabłko, pozdrawiam cię serdecznie, to jest widz mojego streamu, dzięki zmianie jednej opcji nagle przestał się pojawiać taki problem. Gameplay, który w tej chwili obserwujecie, nie jest jakiś zajebisty, źle ustawiłem dwa topowe striki, które miałem, ale generalnie bardzo rzadko grałem w Advanced Warfare. Ja po prostu zbytnio w tą produkcję grać nie potrafię. Chodzi o to, że e, uważam, że Advanced Warfare jest naprawdę spoko gierką, że jest to swego rodzaju innowacja e, w Call of Duty. E, Fajnie, że pomyślało Activision, żeby coś takiego wypuścić. Natomiast to nie jest mój typ gry, po prostu ja nie ogarniam tego całego skakania, używania jetpacków i tak dalej i tak dalej. Bardzo często trafiam na zajebiście, za przeproszeniem, mocnych przeciwników, którzy robią ze mnie miazgę i czasami na szczęście zdarzają się tacy słabsi przeciwnicy, których tutaj możecie akurat w tym gameplayu obserwować. A dzisiejszy temat zaproponował Caius pięć siedem osiem, a brzmi on następująco. Niedawno wydaną grę The Order tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć spotkała fala krytyki związanej z tym, iż można ukończyć ją w pięć godzin, a trzeba płacić pełną cenę gry, w przypadku Polski dwieście pięćdziesiąt złotych. Czy według Ciebie stosunek długości i ceny gry ma aż takie znaczenie? Czy jest sens przeliczać cenę gry na jej długość?
Uważam, że jest pewien sens. Jest pewien sens oczywiście, ale ja bym postawił inaczej trochę to pytanie. Czy jest sens przeliczać cenę gry na długość, w jaką będziemy w tą grę grali? I to jest nieco inne posta- nieco inaczej postawione pytanie, ponieważ ja mogę grać w daną produkcję, a ją się przechodzi przez pięć godzin, ale mogę w nią grać dwadzieścia pięć godzin, ponieważ mnie tak wciągnęła, ponieważ chcę odblokować pewne osiągnięcia, ponieważ inaczej chcę rozwiązać kwestie fabularne, ponieważ chciałbym na końcu mieć złe zakończenie, dobre zakończenie, neutralne zakończenie, ponieważ chciałbym, powiedzmy, do drużyny zwerbować złą postać albo dobrą postać, wybrać takie, a nie inne rozwiązanie. I to moim zdaniem um, świadczy o tym, czy gra jest dobra. Po prostu długość, jaką poświęcamy danej produkcji. Mnie, dla przykładu, wciągnął niesamowicie Battlefield trzy, w którego mam rozegrane tysiąc godzin ponad, Counter-Strike Global Offensive również ponad tysiąc godzin, Left four Dead dwa ponad osiemset godzin i kilka innych produkcji, w których mam na przykład pół tysiąca godzin, jak chociażby Battlefield cztery. I oczywiście multiplayerów nie da się, powiedzmy, przejść, no nie da się w ogóle przejść multiplayer, tak? E, chyba że na przykład można by pomyśleć, o, jak odblokuję wszystkie achievementy i wszystkie bronie zrobię na max, to wtedy przeszedłem. No, można by się, powiedzmy, zgodzić, ale generalnie multiplayerów przejść się za bardzo po prostu nie da. E, Natomiast jeżeli chodzi o single player, no to też właśnie jest kwestia długości rozgrywki. Tak jak powiedziałem, dobre, złe zakończenie, rozwiązanie tak albo inaczej wątków fabularnych, albo zdobycie wszystkich osiągnięć. Niektórzy na przykład gracze z PlayStation polerują sobie gry, no tutaj trochę zlamiłem, jeżeli chodzi o to działko, polerują sobie osiągnięcia, grę polerują sobie na platynę. Platyna oznacza, że gracz kompletnie wszystkie osiągnięcia w danym tytule odblokował. I niektóre osoby faktycznie w ten sposób grę przechodzą, poświęcają jej powiedzmy, nie wiem, pięćset godzin, czterysta godzin, trzysta. Niektóre gry więcej wymagają, żeby wbić wszystkie osiągnięcia, niektóre mniej, ale przechodzą ją do końca. I uważam, że w takim sensie stosunek ceny do ilości poświęconych godzin danej grze jest decydujący, bo daną produkcję można ukończyć w pięć godzin, jej wątek fabularny albo główny wątek fabularny, ale to, co się dzieje ponad to, również powinno być wliczane w to, ile zajmuje ukończenie, powiedzmy, w całości danej produkcji.
Więc jeżeli w The Order po pięciu godzinach mamy powiedzmy odblokowane wszystko i albo nawet nie chodzi o odblokowanie, chodzi o to, że mamy już satysfakcję przejścia danego tytułu dopiero po pięciu godzinach i nie wciąga nas i nie chcemy wracać do tej gry ponownie, to uważam, że dwieście pięćdziesiąt złotych to jest stanowczo, ale to stanowczo za wysoka cena. Nawet jeżeli gra jest niesamowicie piękna graficznie, ale jeżeli gra jest piękna graficznie, to chcemy do niej wracać, chcemy podziwiać widoki, chcemy się zatrzymywać, chcemy szukać jakichś fajnych ujęć i wtedy poświęcamy na tą grę nie pięć godzin, ale powiedzmy dziesięć albo piętnaście. Um, Uważam, że jeżeli wydałem na grę jedną złotówkę za jedną godzinę jej poświęconą, to znaczy, że gra była warta swojego zakupu. Ja, dajmy na to, na swoich półkach mam takie tytuły jak chociażby Mass Effect trzy, którego nawet nie odpakowałem z folii. I e, niestety to jest już tak jakby kwestia tego, że ja bardzo um, napalam się na pewne tytuły, a potem w ogóle ich nie przechodzę, ponieważ Mass Effect uważam, że jest, no podobno jest naprawdę bardzo dobrym, niezłym R P G-iem z fajną, wciągającą fabułą, a ja tego nawet nie odpakowałem, no ale to jest już tylko i wyłącznie moja kwestia. Także dobry tytuł musi mieć odpowiednią, odpowiedni stosunek jakości do ceny.
Good work, team. I'll give Iron the good news.
Gameplay, który przed chwilą widzieliście, Call of Duty Advanced Warfare, bodajże czternaście do trzech, najlepszy gameplay, jaki wyciągnąłem tego wieczoru i już mi to zupełnie wystarczyło. Także ja wam dziękuję za to, że byliście ze mną do końca. Do zobaczenia na polu walki, trzymajcie się, hej hej!